Uh. Tu i teraz lubię być najbardziej, a dziś to jest mój ulubiony dzień. Widzę więcej, odkąd nie tylko patrzę z uśmiechem po tej planecie, popierdalam se. Tu i teraz lubię być najbardziej, a dziś to jest mój ulubiony dzień. Widzę więcej, odkąd nie tylko patrzę, z uśmiechem po tej planecie popierdalam se. Po drodze gdzieś tam postanowiłem ego porzucić, zapomnieć je na wypadek, gdybym chciał po nie wrócić. I z uśmiechem zacząłem się budzić i chętnie chodzić na robotę, choć ogólnie uważam, że człowiek nie powinien był być pracować. To mimo to skądś tą flotę trzeba wziąć i gdzieś się schować. I choć głęboko wierzę, że system monetarny padnie, to i tak trzymam hajs w banku i jest fajnie, man. I fajną ekipę mam, a gdy popiję, to wychodzi ze mnie cham, jak grupka żuli z bram złym zapachem skażonych idę, nic nie czaję i jestem zadowolony, bo tu i teraz lubię być najbardziej, a dziś to jest mój ulubiony dzień. Widzę więcej, odkąd nie tylko patrzę, z uśmiechem po tej planecie popierdalam se. Tu i teraz lubię być najbardziej, a dziś to jest mój ulubiony dzień. Widzę więcej, odkąd nie tylko patrzę, z uśmiechem po tej planecie popierdalam se. Tu i teraz planeta Ziemia, Londyn, sklep z garniakami, klientów nie ma, szef z pewnością nie będzie skrywał niezadowolenia wobec braku w kasie fotek tutejszej królowej. Tu i teraz bowiem biznes jest ciężki, zwłaszcza jak przehulałeś to, co miałeś zaoszczędzić, do tego jeszcze więzi zacisnąłeś z bankiem na lat trzydzieści, by ratować tonącą barkę. I choć zegarkiem za trzy tysiące błyskasz, on odlicza tylko czas, którym przyjdzie ci pryskać.